Witam serdecznie. Dzisiaj przygotujemy kurczaka w sosie piccata. To jest takie klasyczne włoskie danie, które zachwyca swoim bogatym smakiem i prostotą w wykonaniu. Zapraszam.
Do przygotowania naszego kurczaka potrzebować będziemy cztery filety z kurczaka, pół szklanki mąki, po dwie łyżki masła i oliwy, sok z jednej cytryny, pół szklanki bulionu drobiowego, dwie łyżki kaparów, sól i pieprz do smaku oraz świeżą natkę pietruszki do dekoracji.
No to zabieramy się za robotę. Najpierw nasze filety potraktujemy solą i pieprzem z jednej i z drugiej strony. No teraz nasze filety obtoczymy w mące z obu stron i zaraz tak będziemy je smażyć. No i ok. Patelnię nagrzewamy. Wlewamy na nią dwie łyżki oliwy i dodajemy dwie łyżki masła. I tłuszcz rozgrzewamy. No, tłuszcz już nam skwierczy. To układamy teraz nasze filety. Smażymy tak filety na złoto z obu stron. No, fileciki nam się już z jednej strony przyrumieniły. To przekładamy ją na drugą stronę i tak samo ją smażymy. Tą naszą pierś. O. O, filecik nam się obsmażył z drugiej strony, też na złoto. Ściągamy go teraz z patelni. O. I od razu na patelnię wlewamy pół szklanki bulionu drobiowego. O. Dodajemy dwie łyżki kaparów. Wciskamy sok z jednej cytryny. Teraz go trochę przemieszam, żeby się wszystko złączyło. Teraz do takiego sosiku dodajemy nasze piersi. I one w tym sosie niech się gotują gdzieś tak z pięć siedem minut. No, w połowie tutaj naszego gotowania tych filecików przewrócę je na drugą stronę. O, i jeszcze niech się nam podduszą. I za chwilę obsypię to wszystko natką pietruszki. No, sypiemy.
Pięknie. Jeszcze niech się nam to dusi tak dwie i pół minutki. No, kurczak w sosie piccata gotowy u mnie na talerzu. Ja kosztuję. Smaru, smaru. Rewelacja. No, danie wyszło pyszne, zdrowe, jak widzicie kolorowe. Jak się podobało, to zapraszam za tydzień.